Poszukiwani dwadzieścia cztery godziny. Każdy z nich ma swoją historię.
Policja z Lublina prowadzi poszukiwania mężczyzny podejrzanego o najcięższe przestępstwo – zabójstwo. Janusz Józef Niećko, znany także pod pseudonimem Burmistrz Puszek. Urodzony dziewiątego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku. Ostatnio zameldowany w Podzamczu, obywatel Polski. Poszukiwany na podstawie artykułu sto czterdziestego ósmego paragraf pierwszy Kodeksu Karnego. Zabójstwo, typ podstawowy. Mężczyzna o otyłej sylwetce, wzroście około stu siedemdziesięciu sześciu centymetrów, wadze ponad dziewięćdziesięciu kilogramów. Ma ciemnoblond, faliste włosy z przedziałkiem, duży garbaty nos i czerstwą, okrągłą twarz, charakterystyczna blizna na ręce oraz widoczne ubytki zębów. Sprawę prowadzi Wydział Poszukiwań i Identyfikacji Osób Komendy Wojewódzkiej Policji w Lublinie. Każdy, kto posiada informacje mogące pomóc w ustaleniu miejsca pobytu Janusza Niećki, proszony jest o kontakt z policją. To jedna z najpoważniejszych spraw pozostających wciąż otwartych. Poszukiwani dwadzieścia cztery godziny. Każda twarz ma swoją historię.